Rozmawiamy o kondycji lewicy, o tym, czy wykorzystała miniony rok. Już, już ustaliliśmy, że nie wykorzystała, więc rozmawiamy, dlaczego nie wykorzystała. I do tego chciałbym dorzucić nowy, nowy wątek, jak, czy strajk kobiet, czy wszystkie, wszystko to, co się, co ma miejsce na polskich ulicach, jest jakąś szansą dla, dla lewicy i w ogóle jak, odkładając jakby partyjne, partyjne rachuby, jak to będzie miało, jaki to będzie miało wpływ na, na Polskę, na, na, na nas wszystkich. No ale może zacznijmy od, od tej głowy, bo już, już w pierwszej części wspomnieliśmy, że kłopotem, kłopotem lewicy jest to, że przywódcy bardziej zajmują się sobą niż, niż perspektywą przyszłości, niż że brakuje im pewnego intelektualnego oddechu. No ale przecież Adrian Zandberg, nikt, nikt nie powie, że jest to człowiek nieprzygotowany do tego, by dyskutować na, na tematy, na tematy polityczne. Jest, jest wykształcony, jest inteligentny, więc co, co, czegoż mu brakuje?
Ja myślę, że akurat intelektualnie to Adrianowi Zandbergowi niczego nie brakuje. Słucha się go, słucha się go z, nawet jeśli nie zawsze przyjemnością, to bez wyjątku z zainteresowaniem. Brakuje tej nowej lewicy raczej czegoś poważniejszego, znaczy instynktu politycznego, wiesz, i na tym polega trochę ta różnica, że um, najstarsze eseldowskie pokolenie lewicy miało naddatek pewnego cynizmu i, i zmysłu politykierstwa, a, a być może niedostatki oczytania czy, czy, czy takiego obycia w, w świecie nowoczesnych wartości i trendów. Lewi, młoda lewica ma problem odwrotny, to znaczy doskonale zna się na nowych trendach, wartościach, wie, co się mówi na Zachodzie, jest bardzo zanurzona w debacie intelektualnej na świecie, ale gdy przychodzi do działania politycznego, do takich zdolności podstawowych, budowania koalicji, dogadywania się z ludźmi, wyciągania ręki do kogoś, kto był być może wczoraj przeciwnikiem, albo chociażby do zdolności negocjowania, tak, do takiego po prostu zachowania, które politycy powinni mieć we krwi, to okazuje się, że są, że są po prostu pogubieni zupełnie jak, jak dzieci we mgle. Dlatego, dlatego kiedy pytasz o, o być może jakieś deficyty tej, tej najmłodszej części lewicy czy, czy jego kierownictwa, to ja uważam, że tam nie ma intelektualnych problemów z rozpoznaniem rzeczywistości. Ja myślę, że, że oni ją doskonale, doskonale dobrze potrafią opisywać, tylko że jak wiemy od klasyka, rzecz idzie o to, by rzeczywistości nie opisywać wyłącznie, a także ją zmieniać.
Mhm. No dobrze, a starsza lewica ma z drugiej strony, to już sam to powiedziałeś, nadmiar cynizmu i to, to doskonale, doskonale to widać niestety. No, ja tam widzę więcej gier po to, żeby wyeliminować konkretnych przeciwników politycznych w ramach własnej partii, niż, niż o to, żeby ta partia była mocniejsza, silniejsza, żeby głos lewicy był, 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 był słyszany. Włodzimierz Czarzasty, który budu-, chce budować się jako, jako lider, no, jak go pamiętamy, jako człowieka od Zwischenrufów, no więc, który przychodzi do, do telewizji i tam, tam dyskutuje, ma za przeciwników trzeciorzędnych polityków PiSu, więc siłą rzeczy sam do tego trzeciorzędnego poziomu się sprowadza. I jakaż, jak, jak ta dyskusja wygląda? To jest głupie, pan jest idiotą, pan się myli. No, no naprawdę od lidera partii, a nawet od takiego ważnego polityka partii, no, wymagajmy jakichś bardziej, bardziej, że tak powiem, przemyślanych wypowiedzi, które, które niosą większy ładunek intelektualny. Więc to, to, to jest za mało. Machanie łopatą przez, przez szefa partii to jest, to jest po prostu mało. No i jeszcze trzeci z rycerzy, czyli Robert Biedroń. No i cóż o Robercie Biedroniu można powiedzieć? Wydaje mi się, że skończył się w momencie, kiedy, kiedy nie oddał mandatu posła do Parlamentu Europejskiego, czyli, czyli oszukał, no, oszukał nas, nas wszystkich i budowa zaufania to, to dla, dla polityka rzecz bardzo, bardzo długa i bardzo ważna, bo no cóż, cóż Robert Biedroń ma, cóż, cóż może zaoferować swoim, swoim wyborcom? To, że oni mu ufają, że wierzą, że on ich nie oszuka, że mówi prawdę, że, że to, co mówi dziś, to <laughs> będzie, będzie mówił jutro. Po takim, po takim numerze, jakim wykręcił po, po wyborach europejskich, no naprawdę ciężko o to zaufanie, prawda?
Absolutnie tak. No, jest rzeczą tragiczną dla lewicy i jej wyborców w Polsce, że Robert Biedroń, który ma przecież piękną kartę i działacza L G B T, i osoby, która znosiła bardzo podłe traktowanie latami w polityce i w mediach i dźwigała, już mówiąc eklezjalnie, ten krzyż na plecach, był pionierem wielu rzeczy. Ostatecznie bardzo dużą, żeby nie powiedzieć całość tego autorytetu, no przegrał jedną um, niedobrą, nieuczciwą decyzją o tym, by wycofać się ze wcześniej złożonej deklaracji o złożeniu mandatu w Europarlamencie, a późniejsza kampania prezydencka i to, że była rozwleczoną w czasie porażką, za którą nie odpowiada wyłącznie sam Biedroń, to inna sprawa, ten, ten los przypieczętowała. Natomiast żeby nie było wyłącznie tak, że narzekamy i że nie powiemy niczego, co napawałoby choćby cieniem optymizmu przed końcem naszej rozmowy, to dodajmy, że ta formuła koalicji słabych, w której lewica się teraz znajduje, jest najlepszą i jedyną formułą, w jakiej ona w ogóle może funkcjonować. Znaczy wszystkie słabości tych trzech środowisk jakoś nawzajem mimo wszystko się znoszą. Wszystkie ich deficyty, wszystkie ich błędy wszystkie ich momentami obsesje mogą jakoś się niwelować pod warunkiem, że, że to są trzy środowiska, które scala choćby ten prozaiczny cel pozostania przy ulicy Wiejskiej, pozostania w parlamencie. Ja napisałem także w przeglądzie, że choć być może aktualny kształt lewicy wydaje się być mizerny, to nic gorszego niż rozpad już jej nie spotka, tak? I, i, i raczej o pozostanie w tej, w tej, w tej czasami żenującej, czasami niewygodnej, czasami rzeczywiście niewygodnej sytuacji jest koniec końców dla lewicy koniecznością, bo mocniejszej lewicy niż ta, będąca dziś koalicją słabych, po prostu nie będzie.
A czy uważasz, a czy uważasz, że strajk kobiet, że strajk kobiet, to wszystko, co dzieje się dzisiaj na, na ulicach polskich miast, jest szansą dla lewicy?
A kontekst... Nie, proszę, proszę.
Czy ona jest w stanie to wykorzystać? Czy mo- może być wiarygodna dla tych wszystkich dziewczyn, kobiet, no i, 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 i chłopaków też przecież, którzy wychodzą na ulicę, broniąc, broniąc prawa do aborcji, broniąc wolności?
Na pewno, na pewno tak jak bardzo dużo krytycznych słów o udziale lewicy w wojnach kulturowych minionego roku napisałem, tak tutaj należy powiedzieć, że w pewnym wymiarze wojna kulturowa się już w Polsce skończyła i to, co robi władza, ma wszelkie cechy wojny politycznej przeciwko kobietom, przeciwko obywatelom, przeciwko rodzicom, który, którzy spodziewają się dziecka. I lewica jest jedną z tych sił, które dziś nadają tym protestom głos, które uczestniczą tak jak mogą w wydarzeniach na ulicach nie tylko wielkich polskich miast, ale także miasteczek i wsi. I wreszcie, która pokazuje, że te poselskie legitymacje i immunitety do czegoś się w realnych warunkach mogą przydać. Na pewno, mówiąc przez chwilę jeszcze tylko analitycznie, mamy do czynienia w Polsce z takim genderowym, płciowym podziałem na scenie politycznej. Kobiety głosują lewicowo i liberalnie, młodzi mężczyźni głosują prawicowo i konserwatywnie, więc nie powinno nikogo dziwić, że lewica, idąc i za swoim instynktem, i za oczywistym interesem politycznym, jest tutaj po stronie protestujących i w moim przekonaniu oczywiście po właściwej stronie historii, bo decyzja, która zapadła w Trybunale pani Przyłębskiej, oczywiście budzi najwyższe oburzenie. Czy zaś możemy tutaj prorokować, kto będzie politycznym zwycięzcą tego i czy akurat będzie lewica? Ja bym się nie odważył. Mogę tyle powiedzieć, że w, dzięki swojemu wsparciu dla protestów Buduje ona swoją wiarygodność u protestujących i ustawia się na czele wyścigu do bycia, do skonsumowania tego, mówiąc wulgarnie, na, na czele stawki tych, którzy zawalczą w Polsce o liberalizację prawa antyaborcyjnego, bo jeśli nie lewica, to nikt.
To nikt.
Ale wielokrotnie w Polsce już mieliśmy do czynienia z takimi zrywami społecznymi, które publicyści i komentatorzy chcieli określać jako zwycięskie, zanim jeszcze, zanim jeszcze zdążyły one w pełni wybrzmieć. Ja tego błędu popełnić nie chcę, ale uważam, i tu się powtórzę, że po złamaniu kompromisu, tak zwanego kompromisu aborcyjnego przez Trybunał pani Przyłębskiej, to ci, którzy będą w zgodzie zresztą z wolą większości Polaków domagać się liberalizacji, będą mieli pełne prawo do tego, żeby tę wajchę w swoją stronę przechylić i politycznie wyrażać to hasło aż do kolejnych wyborów.
Lewica jest kobietą, to, to, to możemy, możemy już mówić. Natomiast rzeczywiście okoliczności historyczne, ruch Jarosława Kaczyńskiego dał lewicy pewne instrumenty do politycznego działania. Czy oni to wykorzystają, to, to jest już inna sprawa. W każdym razie proszę zwrócić uwagę, te, te działania, te protesty są bardzo, bardzo niekorzystne, bardzo, bardzo to widać, że ma, mają kłopoty z tymi, z tymi protestami kukizowcy, P S L-owcy, część Platformy, tam, tam widać to, to, to pęknięcie. Lewica takich, takich problemów nie ma. Lewica może mieć problem, kiedy te protesty mogą stać się bardzo, bardzo radykalne, bardzo agresywne, no ale, ale to jest też kwestia mądrości polityków, by potrafili, potrafili nad, nad takimi tymi ekstremami za, zapanować chociażby częściowo lub też je w dużym stopniu wytłumaczyć, wyjaśnić. Natomiast rzeczywiście okoliczności dają lewicy szansę. Czy ona to wykorzysta? No powiedzi-, rozmawialiśmy wcześniej, <laughs> no możemy mieć wątpliwości, możemy, chociaż z drugiej strony, jeżeli w polityce jest tak, i to jest tak zwane prawo Czarzastego, że jak idzie, to idzie, a jak nie idzie, to nie idzie. Więc teraz jest pewna szansa, że, że, że może zacząć iść, że ten, ten wiatr historii może wiać w drugą stronę. I to też by było dosyć śmieszne, bo tak naprawdę ten sojusz trzech słabych partii, jak to określałeś, powstał dzięki temu, że Grzegorz Schetyna wyrzucił S L D z koalicji, a teraz odbudowa lewicy, proszę zwrócić uwagę, Unia Pracy tak się zbudowała. Odbudowa lewicy może też być dziełem Jarosława Kaczyńskiego, który doszedł do wniosku, że taki przeciwnik, czyli te, te szalone feministki, ten gender, L G B T, inni, inni źli, i lewacy, i, i komuniści. To wszystko będzie dla niego bardzo wygodne i, i tak chciałby przebudować polityczną scenę.
To jeszcze jedno słowo tylko z mojej strony, jeśli pozwolisz, bo, bo, bo skoro tyle wylałem atramentów w tym roku o tych wojnach kulturowych, to jeszcze e, wyszarpię dla siebie ostatnie słowo.
Tak.
Dotychczas lewica przegrywała te spory, bo były to spory o symbole. Tak? Były to spory o symbole, o miejsce krzyża, o miejsce tęczowej flagi w przestrzeni publicznej, o wulgaryzmy, o język protestu.
Tak. Tak, tak.
To było wszystko wyłącznie sprawy symboliczne. Nie mówię, że błahe, ale dotyczące symboliki. W tym momencie doszło do oczywistego przekroczenia tej granicy. To, co dzieje się dzisiaj na ulicach i w co lewica otwarcie się i w zgodzie ze swoim programem zaangażowała, nie jest sprawą symboliczną. Tak? To nie chodzi o to, że ktoś zakazał używania słowa aborcja albo wyrzucił je z, ze szkolnych podręczników, ale o to, że rzeczywiście tchórzliwą, oportunistyczną decyzją, decyzją, którą nie odważył się Jarosław Kaczyński w Sejmie, pomimo posiadania absolutnej większości, Trybunał realnie ograniczył prawa milionów polskich rodzin, które będą bały się po tej decyzji po prostu w Polsce mieć dzieci. I dlatego, dlatego uważam, że, że to, to jest, to jest sytuacja inna niż ta, o których mówiliśmy dotychczas, gdy rzeczywiście lewica była jak dzieci, rozgrywana przez Zbigniewa Ziobrę, który wybierał im bohaterów, wybierał im męczenników, wybierał czas tego sporu, pole tego sporu, a do tego jeszcze co gorsza, przez to, że jest i prokuratorem generalnym, i ministrem sprawiedliwości, to jeszcze był on oskarżycielem, adwokatem i sędzią, a nierzadko i sponsorem we własnej sprawie, bo tak przecież Zbigniew Ziobro te światopoglądowe, kulturowe wojny rozgrywał, że jeszcze mógł w dowolnym momencie zinterpretować czy zmienić prawo, by wyszło na jego.
Tak, tak.
To, i tu już obiecuję, stawiam kropkę, jest sprawa inna niż dotychczas i jeżeli lewica wykaże się tym razem minimum zmysłu politycznego, to być może i inaczej niż dotychczas tę sprawę rozegra. Jeśli zaś pogrąży się w wewnętrznej wojence z liberałami, jeśli znowu stanie się to spór o to, kto ma większe prawo do przemawiania na ulicach, albo kto pisze mądrzejsze felietony, albo czyj wpis na Facebooku jest w tej sytuacji właściwszy, to wrócimy na te stare tory wojny kulturowej, która w Polsce prowadziła lewicę za każdym razem do porażki.
Zgadzam się z tobą w stu procentach, <laughs> czyli nie polemizujemy, ale już sumując ten, ten fragment naszej rozmowy, chcę, chcę powiedzieć, że rzeczywiście decyzja Trybunału to nie jest, to nie jest kolejny etap wojny kulturowej, to już jest przekroczenie granicy, to już dotyka miliony kobiet i to już jest coś, to już jest absolutny konkret.
Konkret, który ma jeszcze swój aspekt klasowy, bo on, on, on dotyczy przecież przede wszystkim kobiet no, mniej, mniej zamożnych, których nie stać na wyjazd za granicę czy, czy drogiego lekarza. Więc jest to rzecz absolutnie uderzająca w miliony Polaków. Jak, jak oni reagują, widzimy, widzimy na ulicach. Co z tego będzie dalej, zobaczymy. W każdym razie będziemy sprawie się przypatrywać, tak jak wszyscy publicyści, wszyscy dziennikarze i mam nadzieję w kolejnej naszej rozmowie o tym, o tym, o tym, o tym pogadamy i będziemy potrafili to zinterpretować i pokazać, w którą stronę sytuacja będzie zmierzała. Na razie dziękujemy. Robert Walenciak, Jakub Dymek.
I Jakub Dymek. Dziękuję Ci, Robercie, i wszystkiego dobrego i do usłyszenia Państwu.
<laughs> Dziękujemy. Do usłyszenia, do zobaczenia Państwu. Dziękujemy za to, że byliście z nami podczas naszej covidowej rozmowy. Zapraszamy w najbliższym czasie. Dziękuję.